Witam serdecznie, mam na imię Grzegorz, jestem instruktorem na kategorię A w Szkole Jazdy Kursant. Jak widzicie, dysponujemy już nowym motocyklem, na którym przeprowadzone są szkolenia i egzaminy na kategorię A. Jest to Yamaha XJ6N o pojemności 600 cm3. Niedługo rozpoczynamy szkolenia na tym motocyklu, także bardzo serdecznie zapraszamy wszystkich kandydatów na kursy, jak i również na jazdy próbne.